Co dały mi projekty unijne? Po pierwsze, większą pewność siebie. Ludzie, którzy znali mnie na początku liceum, nie poznaliby mnie teraz. Po drugie, znajomość angielskiego.
Radzić sobie z każdym, kto mówi na różnych poziomach, rozumiesz?
No tak, to jest fakt, no.
Kto mówi i słabiej, i na naszym poziomie, i kto mówi lepiej, tak?
Mhm. Lepiej, no.
Nauczyliśmy sobie się radzić y, z językiem.
Potrafimy się dostosować w różny sposób. Do różnego poziomu, nie?
Tak, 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 sam, tak samo jak na przykład ja przez pierwsze dni w Holandii wcale nie umiałam się e, odezwać, bo było mi ciężko.
Mm, odezwać.
A potem już jak poznałam tych ludzi, to właśnie zaczęłam coś mówić. No ale tutaj nie tylko języka angielskiego, z każdej wymiany coś wyciągnęliśmy, jakieś inne słówka i jakieś podstawowe zwroty.
Dokładnie, wyciągnęliśmy jakieś inne języki. Potrafimy to przełożyć na, na życie codzienne.
Analizujemy nasze działania, żeby się dowiedzieć, co było złego i jak to zmienić.
No, na przykład. Ja na przykład nauczyłam się obsługiwać rzutnik. Nie, nigdy wcześniej nie miałam do czynienia.
O, ja też, to prawda.
Obsługiwanie PowerPointa czy Movie Makera, tak, do podstawowych prezentacji czy robienia filmików.
Można na różne sposoby prezentować różne treści, żeby to było właśnie dokładnie ciekawe i zain- mogło zainteresować odbiorcę, a nie tylko nudny referat, podczas którego przeczytamy jakieś e, suche cyfry.
Przeprowadzając, nie wiem, jakieś yy, przedstawienie czy, czy, czy prezentację właśnie i omawiając ją jednocześnie z jakimiś kolorowymi zdjęciami, zawsze można więcej wyciągnąć, bo więcej zostanie nam w głowie niż z takiego suchego czytania.
Tak, tak jak na przykład nasz filmik.
Odnalazłam wiele zainteresowań oraz niezliczone rzesze przyjaciół, zarówno w szkole, jak i za granicą.
Nasi koledzy z Holandii przyjechali do nas już poza projektem, byli tydzień czasu. Tak samo przyjechał do mnie kolega z Włoch na święta wielkanocne. Poznał kulturę polską, poznał potrawy polskie. Mimo że jesteśmy w jednej Europie, to widać, jak wielka jest różnica, nawet na podstawie zwykłych świąt. Tak samo jak byliśmy w Turcji, przecież u nas wiadomo, że jedenastego listopada jest tam święto niepodległości, tak, które jest bardzo ważne dla Polaków. Ale u nas nie jest to tak świętowane, jak na przykład byliśmy w Turcji, w tym czasie, kiedy właśnie było święto. I wszędzie były porozwieszone flagi, były różne przemarsze i tak dalej. I po prostu ludzie wychodzili cał, cał, całymi gromadami na ulicę, się jednoczyli, śpiewali, klaskali, odśpiewywali hymn. Jesteśmy świadomi swoich zakupów dzięki temu, że poznaliśmy znaki na opakowaniach.
Powinniśmy dociekać swoich praw, a nie pozwalać e, producentom, żeby e, tak, wykorzystywali naszą niewiedzę.
Wykorzystywali niewiedzę. Dzięki sprzętom zakupionym, dzięki programowi Comenius, nasze lekcje były bardziej urozmaicone.
Ale nie tylko w, pro, w ramach programu Comenius, tylko cała szkoła sko- korzystała.
Z tego korzystała.
Jest to szansa, której nie można nie wykorzystać.